Zaczynając od rozpakowania magazynu, oczywiście rzeczą, która może kłuć w oczy albo może komuś to nie przeszkadzać, jest oczywiście sposób pakowania. Magazyn został zapakowany standardową folię, co za takie pieniądze jest dużym minusem. Ale się nie zmieniło, jeżeli chodzi o kwestię pakowania minifigurek. Tutaj BlueOcean się bardzo postarało i zamiast standardowej saszetki mamy oczywiście blister, która jest zabezpieczona przez dwie kawałki taśmy klejącej, które można oderwać za pomocą paznokci czy użyć nożyczek i mamy gotowy pakiet, który możemy później złożyć do finalnego efektu. Otrzymamy dwie minifigurki z LEGO Ninjago Legacy 2, minifigurkę Cole'a oraz minifigurkę Nindroida, którą można znaleźć w zestawie o numerze katalogowym 71699, wartą 230 zł. Tutaj bardzo duża pochwała, jeżeli chodzi o minifigurkę Cole'a, gdyż właśnie nie ma standardowej maski, a maskę, którą możemy znaleźć z minifigurek z trzeciego, czwartego, a nawet i szóstego sezonu, gdyż właśnie taka jedna minifigurka miała taką maskę. Tutaj też minifigurka Nindroida też w mojej ocenie jest spoko. I tutaj duża pochwała dla firmy BlueOcean, gdyż właśnie zdecydowało się na taki wybór minifigurek. Dodatkowo do tego wydania magazynu została dorzucona limitowana karta z Lordem Garmadonem oraz jedna saszetka z piątej serii kart LEGO Ninjago.
Tutaj mamy obecnie magazyn, mamy tutaj kartę limitowaną z Garmadonem. Mogliście też zauważyć, że saszetka z piątej serii kart była dodana do zestawu. Tak samo jak w przypadku pierwszych magazynów LEGO Ninjago na rok 2020. Teraz przechodzimy. Mamy tutaj oczywiście naszego Kaja jako okładkę LEGO Ninjago Legacy, wydanie specjalne oczywiście. Mamy tutaj oczywiście spis treści, Pożeracz Światów. Mamy tutaj komiks Misja Nindroida. Tutaj mamy obrazki, mamy tutaj reklamę LEGO Ninjago Trading Cards serii piątej. Kolejna część komiksu.
Tutaj mamy pierwszą część plakatu z Cole'em. Mamy tutaj Zane kontra Nindroid. Druga część plakatu z Cole'em. Reklama magazynu LEGO Jurassic World. Przegląd sprzętu, misja, fakty o Nindroidzie. Super Łotry z Ninjago City, część piąta. Historia Nindroidów, możemy ich znać z trzeciego sezonu. Trening żywiołu Kaja, część pierwsza. I część druga oczywiście. Epickie pojedynki, seriale kolekcjonerów. Węże kontra Ninja. Magazyn Lego City budowniczy z buldożerem. Pojawił się odcinek na moim kanale, co będzie w następnym magazynie. Wiertło Cole'a 70 669. Mamy tu oczywiście nadesłane rysunki. Tutaj jest konkurs, można wygrać burzowy myśliwiec Jaya, podróż Lloyda lub motocykl Cole'a. I kolejny magazyn będzie 14 maja z Lloydem i Kamiennym Wojownikiem. I będzie też ten sam magazyn w kwietniu, na początku kwietnia, 2 kwietnia będzie ten sam magazyn. I następny nie wiadomo, co w nim będzie. Przygotuję oczywiście dla Was takowy odcinek. Z tego co pamiętam, to odcinek, co będzie w tym magazynie, który będzie 2 kwietnia. Ma ponad 1000 wyświetleń. No i to tyle. Przede wszystkim mamy tutaj kartę Garmadona, którą teraz sobie odkleimy. Oczywiście mamy tutaj klej na gorąco, ale przede wszystkim magazyn nie jest zniszczony. No i co mogę powiedzieć? Bardzo ciekawa treść magazynu i to wszystko, co jest zaprezentowane.
Co sądzicie o pierwszym wydaniu magazynu LEGO Ninjago Legacy na rok 2020? Czy jest wart swoich pieniędzy? Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Jeżeli Ci się odcinek spodobał, to możesz zostawić łapeczkę w górę, a jeżeli jesteś nowy, to możesz strzelić suba na moim kanale i napiszcie też w sekcji komentarzy, co sądzicie o nowym stylu przeglądu magazynów. Już właśnie tam eksperymentuję i czy wolicie nowy styl, czy wrócić do starego stylu przeglądów magazynów. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.